Hejtujecie mnie za to, ale i tak to powiem. L'ORÉAL zatrudnił OnlyFansiarę do reklamowania kosmetyków i uważam, że to jest absolutnie chore. Za chwilę wyjaśnię Ci dlaczego. A jeśli jeszcze mnie nie znasz, jestem Arleta, a tutaj pokazuję Wam świat marketingowym okiem. L'ORÉAL uzasadnia swoją decyzję tym, że Arikicja, którą zatrudnił, nie tylko zajmuje się treściami dla dorosłych, ale też makijażem. Serio? Każdy marketer wie, że kontrowersja robi zasięgi. To nie jest żadna wyrafinowana strategia, tylko bardzo oczywista technika stosowana od lat. Ludzie dyskutują w komentarzach o tym, czy coś jest ok, czy nie, a dzięki temu coraz więcej osób słyszy o firmie. I na pewno o to tu chodziło. Ale jest też coś takiego jak CSR, czyli społeczna odpowiedzialność biznesu. Niektórych rzeczy po prostu się nie robi, dlatego że są szkodliwe społecznie. A sprowadzanie do pracy jak każda inna, w dodatku takiej, która daje lukratywne kontrakty reklamowe, jest szkodliwe społecznie. Nieważne, jakie macie poglądy. Wyobraźcie sobie świat, w którym każda młoda dziewczyna chce być na OnlyFans, a w szpitalach brakuje pielęgniarek, które zmieniłyby opatrunek. L'ORÉAL, dostajesz ode mnie pałę CSR-u. I nie obchodzi mnie, jak bardzo wzrośnie Wam dzięki temu świadomość marki.